Jesteś journeymanem, tak to może...
Się.
A za ile sprzedałeś walkę?
<laughs>
Ile w końcu?
Nawet jakbym wziął, to bym nie powiedział przecież, no co ty?
Ale nie tak zupełnie poważnie, bo słuchaj, moim zdaniem narobiło się wokół tej, tej walki dużo zamieszania ze względu na słowa Krzyśka Drzazowskiego w narożniku, a w zasadzie tam się nic nie, nie wydarzyło nic szczególnego, poza tym, że walkę poddałeś.
Ty, weź odpier... Kurwa, co to za pytanie? To w ogóle było pytanie?
To było pytanie.
Nie, ty powiedziałeś, stwierdziłeś pytanie, nie, zadaj pytanie.
Dlaczego zrezygnowałeś z walki?
Nie chciało mi się. Naprawdę. Ej, wiem jak to brzmi, wiem jak to dziwnie wygląda, ale powiem tak, ja nawet jak leżę, to jestem w stanie wstać i walczyć dalej i nie mam z tym problemu. Tutaj nie zagrała głowa, tutaj zagrały moje gdzieś tam problemy osobiste i naprawdę mówię szczerze i otwarcie, nie sprzedałem tej walki. Yy, naprawdę mi się chciało, ja w pewnym momencie siadłem na krześle i mówię, że nic nie umiem, ja nie umiem, ja nie umiem walczyć. Co się stało? Nie mam siły, nie chce mi się. I naprawdę to słowo nie chce mi się, to już mi tak towarzyszy od pięciu, sześciu lat. Bardzo często mówię takie właśnie w jakichś sytuacjach nie chce mi się. I, i za często. I to tak mi weszło, nawet sobie żarty nagraliśmy, jak jechaliśmy na galę, to wiesz, Krzysiek, nie chce mi się walczyć. To były naprawdę żarty. A ładnie w szczepionkę, nie? Wiadomo. W którą się robi szczepionkę? Ała, w tą. E, ale naprawdę powiem, kurde, tak, siadłem i mówię, nie chce mi się, nie mam siły. Naprawdę nie mam siły, nie chce mi się. Ja w ogóle nie wiem, co to się stało w ogóle. O, ja mogę tą sytuację porównać do tego, jak yy, do słynnego jeba firmowego w Białymstoku. Jak to, Rafał, zrobiłeś? Nie wiem. I tak samo teraz, jak to się stało? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Po prostu mi się nie chciało.
Ale zupełnie poważnie mówię, bo moim zdaniem, wiesz, no to, że poddałeś walkę, to takie rzeczy się na świecie zdarzają, tak? I, i w tym sensie się nic nowego nie wydarzyło. Natomiast no całe, całe zamieszanie ze sprzedażą walki było po tekście Krzyśka. No ja tak, jak tak, tak widzę, nie?
No niestety Krzyśka trochę poniosło. Krzysiek, Krzysiek, Krzysiek. Krzysiek za dużo po prostu yy, przebywał w lesie i tak wyszło, jak wyszło. Yy, tak w ogóle Krzysiek, yy, jest casting na wodziankę do wojewódzkiego. Yy, zapraszamy cię i na pewno wygrasz to i przejdziesz do następnego etapu w ogóle, w ogóle bez castingu.
Rozmawiacie po tej walce, czy nie? Czy jakaś tam kosa jest między wami?
Nie, w mnie, w Krzysiek, Krzysiek w się naprawdę. Nie, trochę Krzyśka poniosło. Trochę się w nie, no Krzysiek jest prosty chłopak jak ja, także jakoś tam nie mam do niego pretensji. Niepotrzebnie to wszystko wyszło, ale on to też jakoś nie zrobił też to złośliwie, po prostu się w tak. Niepotrzebnie ta woda, Krzysiek, bo tam chłopaki czekają, aż laptopa oddasz, za laptopa, za dwa. <laughs>
Dobra, ale tak zupełnie poważnie już. E, można tobie zadać poważne pytanie? Można.
Kurwa. Ej!
Zadajemy, zadajemy poważne pytanie, no bo jeśli ci się nie chce, tak? Wiadomo, że przyjmujesz walki dla kasy od jakiegoś czasu, no jesteś journeymanem, tak? To może...
Się.
Nie, no dobra. Przy, przyjmuję tę obelgę na twarz, na klatę. E, ale boksujesz za kasę, tak? Tego, tego nie ma co ukrywać. No to teraz kibice, wiesz, no mogą się czuć oszukani po tym, że bierzesz kasę za walkę i no mówisz, nie chce, nie chce mi się walczyć dalej.
Tak, ale no właśnie, ale ja mówię, nie chce mi się walczyć przed wzięciem kasy, także myślę, że chyba wszystko jest chyba uczciwe, nie? Każdy wie, że jestem pajacem po polskiego boksu w dniu dzisiejszym, że jestem błaznem i ja sam to mówię. Yy, mi też to się nie podoba, ale jednak tak jest, to ma miejsce. Yy, plus tego do mojego tego właśnie pajacowania doszła właśnie moje kłopoty, kłopoty osobiste i dlatego wyszła właśnie ta sytuacja właśnie z ostatnią walką, tak? Ja oczywiście nie chciałbym takich walk toczyć i dlatego powiedziałem, no na dzień dzisiejszy ktoś mi się pyta, Rafał, jak tam, kiedy walczysz? Ja mówię, pier... na razie muszę odpocząć, muszę, kurczę, jakoś to wszystko sobie przemyśleć, muszę po prostu na razie przeżyć to. Ten zły okres, a żeby gdzieś tam nie iść na dno, na razie mi się to udaje i za chwilę jak będę gdzieś tam się wyciągam z tego, to dopiero będę myślał, co dalej.
No bo tak, jeśli sobie dobrze przypominam, to w tym wywiadzie przed walką też powiedziałeś.
Spoko, zaraz.
Dobra, dzięki. W tym wywiadzie przed walką powiedziałeś otwarcie, że nie trenowałeś chyba.
Powiem tak, do tej walki wiedziałem, miałem trzy tygodnie na przetrenowanie, ale powiem tak, byłem gorzej przygotowany do tej walki, jak czasami do walki dwa trzy dni przed walką i tyle treningów, co robiłem przez te dwa trzy dni. Yy, czyja to jest wina? Tylko i wyłącznie moja. Krzysiek to już nie ma do mnie siły, bo Krzysiek dzwoni, Rafał, na tarczy miałeś przyjechać, ja tak. Naprawdę? I czasami ja na trening nie dojeżdżam. Tylko i wyłącznie moja wina, tylko i wyłącznie moje pajacowanie, tylko i wyłącznie moja głowa i tutaj Krzysiek, no tutaj nie ma nic do gadania po prostu, bo, bo, bo to ja odwalam. No.
Bo, a właśnie w tym kontekście też się zastanawiam, dlaczego Krzysiek od ciebie tyle wymaga, skoro wie, jak to wszystko wyglądało przed walką.
Ja jak Krzyśka poznałem, znaczy jak Krzyśka poznałem wcześniej, tylko jak, jak do Krzyśka poszedłem, yy, zapytałem się go, czy nie chce u mnie w narożniku stać, ja powiedziałem, Krzysiek, na mnie się nie krzyczy, na mnie się nie mówi głośno, na mnie się nie, nie bije się mnie, mnie po prostu trzeba powiedzieć, Rafciu, Rafciu, uderz tą serię ciosów, zadaj tą serię ciosów. Ja potrzebuję w narożniku kolegi, a nie trenera. Tak naprawdę już ten czas, ja po prostu nie jestem w stanie już tak się poświęcić, nie jestem w stanie się przygotować mentalnie, fizycznie, psychicznie, po prostu nie jestem. No dzisiaj po prostu jestem błaznem polskiego boksu i ja sobie zdaję z tego sprawę, bo ja taką rolę po prostu przyjąłem. I Krzysiek, no tego dnia, no w k***, nie wiem, może miał zły dzień, yy, może castingu nie przyszedł do wojewódzkiego i chciał troszeczkę się zareklamować. Rozkmiliśmy cię, Krzysiek. Yy,
No ale on co, znany z takich ostrych reakcji w narożniku. Pamiętam, była kiedyś walka Norasa Dąbrowskiego z Markiem Matyją, kiedy tam bluzgał ostro. Tak.
tak, Krzysiek jest w ogóle agresywny, w ogóle tego nikt nie wie, ale Krzysiek po prostu yy, ma wyrok w zawieszeniu za pobicie sąsiada Andrzeja, yy, żony.
Sąsiada Andrzeja, dziewczyny, żony, Jessiki, Marzeny, paru jeszcze innych osób, wygrzmocił wszystkie dzikie lochy w okolicy, Greenpeace go ściga, także Krzysiek jest znany z tego, tak.
To też na koniec jedno pytanie, nie, jeszcze będzie potem jedno, ale, ale przedostatnie, no.
Poczekaj, poczekaj. To twój czy mój? Ty to do ciebie dzwoni. Do kogo to dzwoni? Chyba nie o mnie. <laughs> Tak, co mówisz?
Chyba do mnie, chyba do mnie. To jeszcze zanim odbiorę, zadam pytanie, jak będziesz dostawał pieniądze za walki, to będziesz przyjmował dalej?
Nie. Yy, teraz nie wiem, jaka jest sytuacja, jak, jak to wszystko będzie dalej, bo tak naprawdę na dzień dzisiejszy chciałbym stoczyć trzy walki, yy, które chciałbym zakończyć zwycięstwami, do których bym się przygotował naprawdę tak jak kiedyś. Yy, ewentualnie jedną walkę ostatnią, po prostu, żeby zakończyć karierę taką bardzo oficjalnie. I jak zakończę, to już nie wrócę, obiecuję, przysięgam, nie wrócę do boksu zawodowego, do sportu zawodowego, po prostu nie wrócę. Jeżeli skończę, to będzie koniec, bez względu na wszystko.
A ty po tym niesmaku, jaki jest po tej, po tej gali w Kościerzynie, masz e, jeszcze jakąś taką chęć udowodnić kibicom, że możesz boksować, że chcesz, że chcesz się przygotować już? E, nie, jak to ładnie ubrać słowa.
Wiem, wiem o co ci chodzi.
O, olewasz. Wy, wykładasz.
Tak, tak, wiem o co ci chodzi. Wiesz co, powiem, powiem ci tak. Yy, miałem teraz yy, taką rozmowę z, yy, z grupą Suzuki Boxing, że stoczę trzy walki. Jedną teraz słabszą, drugą z Adamcem i trzecią zakończenie kariery, prawda? Yy, nie chciałbym teraz tej słabszej walki, tylko teraz, kurczę, powiedz mi, taki chłopak wygrał z Polakiem Werlikowski, Werikowski, Ukrainiec.
Welikowski.
Werikowski. Chciałbym walkę z nim, teraz tą następną, żeby udowodnić przede wszystkim sam sobie i wszystkim w koło, że kur... nie mieliście racji.
Czyli ten, który z Szymańskim wygrał, tak?
On Szymański wygrał?
Tak.
Tak. E, w dniu dzisiejszym apeluję, panie kolego Jakub Werikowski, e, absolutnie nie, wyży, nie wyzywam, widzisz, że absolutnie żadny jakiś obelg.
Welikowski.
Nie, po prostu to jest bardzo dobry zawodnik. To jest zawodnik, który myślę, że jest lepszy ode mnie w dniu dzisiejszym i walka z nim i wygrana moja z nim naprawdę by udowodniła dużo, przede wszystkim mnie. Was to mam wszyscy, co się pisali, którzy się nie zapytali, co się stało Rafciu, tylko się jechali po mnie, p*** się. Chciałbym udowodnić przede wszystkim sobie i prawdziwym moim kibicom, że jeszcze stać mnie na to właśnie, żeby wygrać z takim zawodnikiem.
To zupełnie poważnie, Welikowski teraz jest lepszy od ciebie, tak mi się wydaje, nie? Ale to dobra. To...
Mi się nie wydaje, ja to wiem.
Dobra, to jeszcze na koniec, co u ciebie? Podobno jakieś obozy, fajnie się, fajnie się żyje, dobrze trenujesz, jesteś dobrym trenerem.
Pytasz się o życie osobiste, czy o życie zawodowe?
Życie osobiste to najlepsza dziennikarka raczej. Ja się zapytam o, o treningi twoje, o obozy.
Yy, za, myślę, że w tym miesiącu jeszcze przeprowadzę się do Gdańska. Yy, tam będę prowadził zajęcia boksu w klubie Garda na Grunwaldzkiej trzysta pięćdziesiąt pięć, zapraszam. Yy, najlepszy klub w Trójmieście.
E, tam będę prowadził zajęcia, tam mnie e, pani prezes Dorota Mączka zatrudniła, e, daje mi mieszkanie, daje mi pracę. Także cztery dni w tygodniu będę pracował i mieszkał w Gdańsku. Trzy dni w tygodniu, piątek, sobota, niedziela, Warszawa, Mińsk i może w Pruszku będę prowadził treningi. Chciałbym wrócić do projektu Tylko Walcz dla młodzieży z Poprawczaka. Jeżeli to się uda, to fajnie. E, muszę się zająć troszeczkę dziećmi, trochę synem juniorem Rafałem. I taki mam plan. I panie Perlikowski, dobry jesteś kozak, lepszy ode mnie, ale jakby coś. Zgłaszam się, naprawdę, naprawdę nie żartuję.